Cześć. Czy to, co tu się przed chwilą działo, miało coś wspólnego z garncarstwem ceramiką? Z garncarstwem tradycyjnym bardzo niewiele, bo tylko glinę i to w postaci lejnej. Ze mną niewiele, ja takich rzeczy nie robię, ale ma dużo wspólnego z ceramiką współczesną, taką w rozumieniu masowej produkcji. Chciałbym Wam dzisiaj pokazać, jak odlewa się z formy. Na przykładzie dwuczęściowej formy gipsowej. Tu mamy przygotowaną masę lejną, a tu mamy formy gipsowe, dwuczęściowe. Na ich przykładzie pokażę Wam, jak to powinno się robić. Już wstępie mówiłem formy gipsowe, więc wiemy, z czego wykonuje się formy do odlewu ceramiki. Wykonuje się je z gipsu, dlatego że gips wchłania, pije wodę bardzo szybko, więc jak zalejemy ją masą ceramiczną, to za kilka minut już zaczyna nam tam w środku tężeć, co Wam to pokażę, jak wygląda. Formy gipsowe mogą być różne. Mogą być jednoczęściowe, z których odlewamy talerze, miseczki. Mogą być dwuczęściowe, z których odlejemy sobie na przykład proste kubeczki, dzbanuszki. Mogą być trzyczęściowe, wieloczęściowe, do bardziej skomplikowanych odlewów. Ja tutaj mam przygotowane formy dwuczęściowe i pokażę Wam na przykładzie właśnie tych form, jak to odlewać. Pokazałem Wam, jak mieszałem tą masę lejną. Co to jest ta masa lejna? Najprościej mówiąc, to jest rozpuszczona w wodzie wcześniej wysuszona glina z dodatkiem upłynniacza. Taką masę można przygotować sobie samemu w domu. Można również sobie kupić gotową w stanie płynnym lub proszkowym. Ja tu mam przygotowaną już taką masę i zabierzemy się Do roboty. Konsystencja śmietany. Moi drodzy, formy dwuczęściowe gipsowe. Wyglądają mniej więcej tak. Musimy je połączyć ze sobą. Zazwyczaj mają gotowe coś do spasowania, żeby nam pięknie, ładnie spasowały. O. I zamykamy taką formę. Teraz, moi drodzy, musimy to tak, tą formę połączyć, te dwie części ze sobą, żeby nam absolutnie masa nie wyciekła szczelinkami. Co do tego najlepsze? No, najpierw powiem Wam, co widziałem. Widziałem, jak oblepiają taśmami klejącymi, takim jak szarymi, jak do paczek, pakowania. Nie wiem. Ja mam lepszy sposób. Ja sobie pociąłem starą dętkę. Ciężko już chyba znaleźć starą dętkę, no ale u mnie się znalazła, samochodowa. Pociąłem sobie na takie paseczki. Zrobiły się gumki dość mocne, a że forma jest szeroka, to ja tym połączę. Czyli ja tak, ja tak robię, że tymi gumkami właśnie łączę te dwa elementy tej całej naszej formy. O. Jeden. Pewnie by jeden wystarczył. Dla pewności zakładamy i drugi. O, one ciężko nachodzą, one fajnie spinają te, te dwie części, niech się ta taśma klejąca szara czy brązowa niech się chowa. Mamy połączoną dla pewności dwoma. Super się trzyma. Tak to wygląda. Jedna forma jest gotowa. Mam tutaj też drugą formę, więc też ją sobie połączymy. Spasowało pięknie. Jedna gumeczka z dętki.
I druga. O. Formy są spięte, dla pewności. Po tej nieskomplikowanej czynności, jaką jest łączenie form, przechodzimy do masy lejnej. Gęstość takiej masy powinna być na konsystencji śmietany. Nie może tam być żadnych grudek i zanieczyszczeń. Taka idealna masa. Jeżeli sobie sprawimy taką masę lejną gotową, to zazwyczaj nie musimy już martwić się tą gęstością, bo one są praktycznie gotowe do użycia. Jedynie zostaje nam wymieszać sobie tak jak ja to przedtem mieszałem. Widzieliście mieszadło, wiertarka i ognia. Do odlewania w formach potrzebne są nam oczywiście forma, masa lejna i naczynko, do którego będziemy nabierać masę lejną i wlewać tutaj. Dobra rada. Jak już byście się chcieli wziąć za odlewanie, to naczynko takiej wielkości, żeby można było tyle sobie masy wlać, żeby za jednym zamachem napełnić całe, całą formę. Dlaczego? Jeżeli napełni nam się do połowa, do połowy, to zanim nabierzemy drugi raz i wlejemy, po otwarciu formy zostanie nam ten ślad taki łączenia. Jednak to zostanie. Żeby tego uniknąć, wlewamy od razu, zalewamy całą formę. Jedziemy. Pewnym ruchem, w miarę szybko wlewamy sobie to do środka, aż do samej góry, aż do tam po brzeszki. Wlewamy po brzeszki. O. Następna ważna rzecz. Jak już wlejecie, postukajcie w to pięścią. Po to, żeby pozbyć się pęcherzyków powietrza, jeżeli ewentualnie osiądą nam między masą a formą. Jeżeli tego nie zrobimy, a tak się stanie, że zostaną te pęcherzyki powietrza, no będzie widać to po otwarciu formy. A tego nie chcemy. Zalejemy sobie drugą. Odstawimy.
I zalewamy drugą. Zalewamy drugą. Ładnym ruchem zdecydowanym wlewamy całą zawartość aż po brzegi. Aż po brzeżki. O, wypełniamy wszystko do pełna. I znowu, moi drodzy, odpowietrzamy. Postukać pięścią. Odpowietrzyć, żeby ewentualne pęcherzyki nam uciekły. No i co teraz? Zostaje nam czekanie. To nie trwa godzinę, ani półtorej. Tylko, moi drodzy, jest zasada taka. Z powodu tego, że gips szybko wchłania wodę, więc i tutaj z tej masy lejnej nam tą wodę szybko wchłonie, bo woda jest częścią składu tej masy. Obserwujemy sobie brzeg naszej formy. Trwa to około, myślę, że do piętnastu minut. W każdym razie będziemy widzieć, jak te ścianki nam się pojawiają tutaj u góry. I teraz od Was zależy i od długości trzymania masy w środku, jakie grube będziecie mieć ścianki. Ja tu mam takie śmieszne dzióbki, gdzie powinien być przelot, one powinny być, mieć przepustowość, więc nie mogę trzymać długo, bo nagle by się okazało, że te dzióbki się w środku również wypełniły formą i nie ma przepustowości. Przy tej typie formy ja to trzymam około piętnastu minut. Ścianki, moi drodzy, wychodzą jakiejś grubości dwóch, góra trzy milimetry, raczej dwa. Zostawiamy sobie i czekamy. Po takim postukaniu, sami żeście widzieli, ta masa trochę osiadła, więc powinniśmy jednak troszkę dolać do pełna. piętnaście minut minęło, około. Widzicie, patrzę sobie do środka, czy te ścianki już są takiej grubości, jak sobie zaplanowałem. Według mnie już są. Ta glina troszkę, ta masa lejna troszkę nam opadła, ale ja drugi raz tego Nie dolewam. Ścianki raczej gotowe. Pozostaje nam resztę zawartości. Jak już stwierdzimy, że sztanki, ścianki mamy odpowiedniej grubości, tą całą masę lejną, którą mamy w środku, musimy oczywiście wylać z powrotem do naszego pojemnika. Wylewamy. No ja mam dwie formy, więc tam sobie chwilę poczekam, żeby to ściekło. Poprę sobie o wiadro. Jakby ktoś miał tego więcej, to oczywiście nie będzie tego trzymał w rękach. Tylko trzeba sobie coś po-, postawić. Jakieś dwie listeweczki położyć na pojemniku, postawić, niech sobie to samo cieknie. Wylewamy tą masę całą. I taką formę sobie odstawiamy. Wezmę sobie drugą. Teraz, moi drodzy, no, całą masę ze środka wylewamy. Musi to ścieknąć. Ta reszta zawartości, żeby nic tam nie zostało. Potrzymamy sobie troszeczkę. O, to, bo to nie jest lekkie, taka forma. Swoje waży, tej formy kawałek jest. Plus masa lejna jakaś litra tam weszła. Coś tam sobie ważyło. Dobra, ściekło. Odstawiamy. Odstawiamy, żeby sobie tężało. Zajmie to chwilę. Jak to rozpoznamy, że to już stężało? No będziemy widzieć w środku, że to nie jest już błyszczące, mokre. Ale pierwszą oznaką jest taką, że taka masa lejna, glina również, przy wysychaniu kurczy się delikatnie i tutaj będziemy widzieć po prostu odchodzące ścianki od naszej formy. Zrobią się szczeliny. To jest oznaka, że możemy formę otworzyć. Mniej więcej to trwa, nie wiem, jakieś dwadzieścia minut, może pół godziny. Też zależy od temperatury otoczenia.
Zostawiamy to. Niech sobie schnie. Niech sobie ten gips tam tę wilgoć wchłania. Niech się tam tworzy to coś, co tam jest w środku. Moi drodzy, skąd takie formy? No takie formy gipsowe można sobie wykonać samemu. Oczywiście, no w sumie jak większość rzeczy. Możemy sobie samemu wykonać w domu. To jest temat na osobny odcinek, którego ja chyba raczej nie zrobię, bo odlewanie w formach i robienie form to nie w moim... Nie jestem specjalistą, że tak powiem. Taką formę, tak jak powiedziałem, można sobie samemu zrobić. Jednoczęściową, dwuczęściową. Raczej bez problemu. E, możemy sobie takie formy oczywiście kupić. Patrzyłem po internecie, są przeróżne. Miseczki, kubeczki, czajniczki, choć co. Ale czy ktoś to będzie stosował taką praktykę w domowych warunkach, gdzie człowiek chciałby sobie polepić? Nie wiem. Dlatego, że takie formy, ci co je wykonują, to sobie cenią. A czy warto kupować formę po to, żeby sobie odlać jeden kubeczek, czy dwa? Nie wiem. Zostawiam to waszej, waszej decyzji. Takie formy stworzono po to, żeby używać je raczej do produkcji masowej, tak? Masowej, powiedzmy przemysłowej produkcji naczyń czy innych przedmiotów ceramicznych. No mamy tych firm, form kilkadziesiąt i ludzie przy tym pracujący są w stanie na przykład pięćdziesiąt kubków odlać w ciągu, no nie wiem, pół godziny zalać te formy, tak? I już to jest z głowy, można coś robić innego, za piętnaście minut to odleją, mają te pięćdziesiąt, potem odsłonią, no jakiś to czas wiadomo trwa, ale za jednym zamachem jest te pięćdziesiąt kubków i taka, taki większy zakład ceramiczny nie potrzebuje mieć wykwalifikowanych jakichś pracowników do tego typu pracy, no bo to powiedzmy sobie nie jest, nie jest to skomplikowane. Ale tak jak powiedziałem, zostawiam to waszej decyzji, czy ktoś to będzie robił, czy nie. Ja chciałem wam pokazać, jak to robić prawidłowo.
Odlałem tą zawartość gliny, resztę, które nam jest niepotrzebne, czyli praktycznie no całą ilość tej gliny, bo to na te ściany niewiele tego wchodzi. I teraz, moi drodzy, tak jak Wam powiedziałem, musimy poczekać, aż to wszystko ładnie tam stężeje, aż gips wchłonie nam tą wodę i zostawi nam tą masę. Tutaj pojawił się, pojawi się szczelina. To będzie bardzo dobrze widać. Wtedy to jest oznaka, że możemy taką formę sobie pomału otworzyć. Ale pamiętajcie, nic na siłę. Oczyścić to, co nam zostało na zewnątrz. Też po to, żeby wyraźnie widzieć właśnie, kiedy się ta, ta masa lejna nam oddzieli od, od formy. Popatrzcie, są już te szczeliny. Próbujemy otwierać. Próbujemy otworzyć. A to zawsze jest tak, że człowiek się zastanawia, czy nam to wyszło, czy nam to nie wyszło. A jeszcze jak ktoś to robi pierwszy raz, bo przychodzi i taki moment. Więc na pewno jest to jakieś takie emocjonujące. Ściągamy te nasze gumeczki pomalutku, na spokojnie. O! Mamy tą formę. Delikatnie, pomału spróbujcie to otworzyć. Czasem się może okazać, że to wszystko trzyma, więc jeszcze zostawić na parę minut. Niech sobie to stoi. Ale jeżeli pomalutku. O, otwieramy. Może tak, bo sam sobie pierwszy zobaczę, co tam wyszło. Jak będzie wtopa, żeby wam pokazać. <laughs> A? Patrzcie się, nie ma śladu. Nie ma śladu naszej masy w ogóle. O. To sobie połóżcie lepiej, żeby nam to nie spadło, bo szkoda, no szkoda. Rozbiłoby się. O, i jest! Coś takiego. Taki dzbanuszek. Mhm. Mamy go w ten sposób. Teraz by pasowało go odczepić od reszty. Też bardzo delikatnie.
Idziemy wszystko w realu, bez montażu. O, proszę. I mamy takie, <laughs> takie coś. O, o, popatrzcie się. Świeżusieńkie, jeszcze wilgotne, ale już stężałe. Takie rzeczy zostają na formach. Można sobie to o, odłamać lub odciąć. Tak. Zaczynam nabierać kształtu. To też można sobie odłamać, odciąć. Mamy jedno. Muszę sobie gdzieś to postawić, bo będziemy otwierać drugą. Niech sobie stoi. Te formy sobie odłożymy w bezpieczne miejsce. Raz. Tego na razie odstawimy tu, żeby go nie czasem sobie nie zniszczyć przez przypadek, będziemy to otwierać. Bierzemy się za drugą. Ściągamy te gumeczki. Gumki spełniają swoją rolę. Tutaj w ogóle nam masa na zewnątrz nie wyciekła. I o to chodzi. Dobrze, pomalutku spróbuję to otworzyć. Poszło tak trochę gwałtownie. No ale wszystko żyje. Widzicie, no. Też może ucieszyć taki fajans. <laughs> Pewnie, że cieszy. A widzicie, jest takie samo. Bo o to chodzi o formach, żeby za jednym zamachem odlać kilka rzeczy, tak? Kilkanaście rzeczy naraz. Widzicie? To ładnie, fajnie wszystko wygląda. Ja się nigdy z niczym tak nie śpieszę, żeby sobie czasem czegoś nie zniszczyć. On tam jeszcze coś nie chce wyjść. O, jest. Dobrze. Odłożyć tę formę sobie na bok, w bezpieczne miejsce. Taka sama. Taka sama. O. To odkładamy, to odkładamy. Odczepiamy. Wszystko pięknie i ładnie. Co nam pozostaje?
Pozostaje nam odłożyć ten nasz fajansik do wyschnięcia. Ale zanim to nastąpi, my musimy to sobie jeszcze wykończyć. Jak nam to podeschnie albo całkowicie wyschnie, wziąć sobie papierek ścierny, wszystko po to, co niepotrzebne, sobie ładnie wyczyścić. Jak to w odlewach bywa, widać szwy, to też należy wziąć papierem ściernym i sobie wyczyścić. I wtedy można, możemy uważać, że mamy to gotowe do wypału. A jak się wypala taką masę lejną? Po wyschnięciu oczywiście wsadzić do pieca ceramicznego i wypalamy tak samo jak, jak zwykłą glinę, czy naczynia toczone na kole, czy przedmioty robione ręcznie. Jest wszystko tak samo. Najpierw musimy sobie wypalić na biskwit, tam w temperaturze dziewięćset pięćdziesiąt stopni, tej pierwszej, a potem tego typu <laughs> fajans, że tak powtórzę, musimy sobie pokryć szkliwem, żeby to pięknie wyglądało i wypalić drugi raz, już w wyższej temperaturze. I efekt końcowy może być taki. I to by było na tyle. Dziękuję bardzo za uwagę. Jeżeli Wam się podobało, to lajkujcie, łapki w górę, subskrybujcie i do zobaczenia. Pa.